Witam Was w kolejnym odcinku tysiąc kilometrów Challenge. Dzisiaj jedziemy Mercedesem E Q A trzysta cztery matic, czyli Mercedesem, który ma napęd na cztery koła i jest to, można powiedzieć, taki budżetowy, jeden z, naj-, jeden z mniejszych elektryków oferowanych w gamie Mercedesa. Dla tych, którzy nie wiedzą, tysiąc kilometrów Challenge polega na tym, że na trasie dokładnie tej samej tysiąca kilometrów testuję różne samochody elektryczne, żeby porównać, który z nich jest najlepszy, który w jakim czasie przejedzie, ile zużyje energii, ile będzie potrzebował ładowania. I moja trasa rozpoczyna się zawsze w Strykowie, jadę A jeden w stronę Katowic, w Gliwicach odbijam na A cztery, jadę do Wrocławia, we Wrocławiu odbijam na S pięć, jadę do Poznania, z Poznania na, dalej S pięć jadę do Bydgoszczy, Grudziądza i tam odbijam na A jeden w dół z powrotem do Łodzi. Cały odcinek liczy tysiąc kilometrów i właśnie w trakcie tego tysiąca kilometrów dzisiaj przetestujemy, co ma nam do zaoferowania, można powiedzieć, tani Mercedes elektryczny, który oferuje zasięg. No właśnie, jaki zasięg, jakie zużycie, jakie ładowanie, tego wszystkiego dowiecie się w tym odcinku. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie, bo zbliżamy się do stu tysięcy i serdecznie zapraszam Was do oglądania. Wiele osób cały czas mówi mi, w jaki sposób powinienem przeprowadzać te testy, więc jeszcze raz powiem Wam, jaka, jaka jest moja metodologia tego testu. Założenie jest takie, że wyjeżdżamy stąd na stu procentach i dopiero od tego momentu, kiedy wyjedziemy stąd, rozpoczynamy pomiar, rozpoczynamy czas. I chodzi o to, żeby ten odcinek tysiąca kilometrów przejechać w, naj-, w jak najkrótszym czasie, czyli dojeżdżam tutaj z powrotem z jak najniższym stanem naładowania i liczę energię, którą doładuję w trakcie trasy. Na końcu oczywiście, e, możecie sobie to wszystko sprawdzić w tabeli, która znajduje się w opisie filmu. Tam macie wszystkie już prawie dwadzieścia albo dwadzieścia samochodów, które przetestowałem w ostatnich miesiącach i możecie sobie porównać, kto, który samochód ile zużył energii, więc jeżeli chcecie sobie podliczyć, ile na przykład kosztowała cała trasa, a nie tylko to ładowanie, żeby dojechać tutaj na zero, możecie sobie to w bardzo łatwy sposób zrobić. Możecie wejść w tabelę, zobaczyć, na przykład to auto zużyje trzysta kilowatogodzin, trzysta razy na przykład dwa dziesięć, dwa piętnaście, zależy gdzie ładujecie i macie wynik, ile cała trasa kosztowała. Natomiast ja się skupiam tylko na kosztach przejechania tego tysiąca kilometrów. Założenie jest takie, że wyjeżdżam naładowany w pełni, po prostu tego kosztu nie ła-, nie liczę, bo na różnych stanach naładowania tutaj przyjeżdżam i po prostu byłoby to trudne do zrealizowania, więc po prostu zaczynam każdym samochodem z baterią naładowaną do stu procent. Testowany egzemplarz kosztuje trzysta pięć tysięcy złotych brutto. Przyspieszenie do stu kilometrów zajmuje siedem i siedem dziesiątych sekundy, prędkość maksymalna to sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a moc to dwieście dwadzieścia osiem koni. Samochód ma trzysta dziewięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i pojemność baterii to prawie siedemdziesiąt kilowatogodzin brutto, ale netto dostępne dla użytkownika to sześćdziesiąt sześć i pół kilowatogodziny. Maksymalna moc ładowania na ładowarkach szybkich prądem stałym to sto kilowatów, a ładowarka pokładowa to jedenaście kilowatów.
To wszystko mówi nam, że dzisiejszy test będzie dosyć wolny. Przede wszystkim duże koła, bo mamy tutaj dwudziestocalowe felgi, swoją drogą piękne, trudne w myciu, ale piękne i duże, więc będzie duże zużycie energii. Mała bateria, to jest dwa i trzy to jest niska moc ładowania, więc myślę, że dzisiaj będę miał dużo czasu na pracę i e, będę mógł sobie po prostu więcej w samochodzie posiedzieć bez jazdy. E, ale dla mnie to jest ok, bo mam dzisiaj parę rzeczy do zrobienia i przede wszystkim tutaj też nie mam dzisiaj aż tak dużego kombinowania, bo w każdym teście to, znaczy może nie w każdym teście to powtarzam, ale często to powtarzam, że im samochód ma niższą moc ładowania, tym tak naprawdę potrzebujemy mniej całej logistyki, mniej kombinowania, bo jeżeli samochód elektryczny ma moc ładowania rzędu dwieście kilowatów, to żeby tą trasę zoptymalizować, to musimy robić tak, jak często to robię na filmach, typu na Ionity się podładuje piętnaście minut, potem podjadę do innej ładowarki, która ma wyższą moc i tak dalej. W przypadku takiej niskiej mocy sto kilowatów, to tak naprawdę tutaj też krzywa ładowania jest dosyć równa, to też sobie sprawdzimy, do, do którego zakresu w ogóle samochód trzyma tą maksymalną moc ładowania. I przez to, że ta krzywa jest taka w miarę prosta i moc ładowania niska, to tutaj nie trzeba aż tak dużo kombinować, bo przykładowo dojeżdżam na dziesięciu procentach do ładowarki, mogę się śmiało ładować do osiemdziesięciu procent, jechać do kolejnej do osiemdziesięciu procent, a nie tak jak często w tych autach, które mają te wysokie moce ładowania, muszę kombinować, że na przykład przy czterdziestu procentach maksymalna moc ładowania już spada, więc bardziej mi się opłaca jechać dalej, na przykład do Poznania na Ionity, gdzie znowu wskoczę na maksymalną moc, więc tutaj dzisiaj ten test będzie taki bardziej lajcikowy. No ale jestem ciekaw, bardzo wygodnie mi się tym samochodem jeździ, zdecydowanie lepiej mi się tym samochodem jeździ niż Mercedesem E Q B, który ostatnio testowałem. No jednak cena jest dosyć wysoka, bo trzysta pięć tysięcy złotych, wiadomo, że tutaj też wyposażenie jest dosyć duże, te felgi i tak dalej, formatik. Myślę, że ten samochód miałby o wiele lepszy zasięg, gdybyśmy mieli napęd na jedną oś, ale ja akurat mam taki testowy egzemplarz na cztery koła, ale za to przede wszystkim trzeba pochwalić, że samochód po prostu jest w stanie okiełznać tę moc, bo bardzo często jak jeżdżę samochodami, które mają napęd na dwa koła, e, tak jak na przykład E Q B, który ostatnio testowałem, no to czasami gdzieś tam było czuć, że, że trochę mu brakuje tej mocy i, i te koła się męczą, a tutaj jest naprawdę spoko, moc, przyspieszenie nie jest duże, prędkość maksymalna nie jest wysoka, auto nie jest aż tak dynamiczne, ale przede wszystkim jak już jedzie, to jedzie tak w miarę pewnie, bo ten napęd na cztery koła to daje. Natomiast ja przy tym samochodzie raczej bym poszedł w napęd na dwa koła, dlatego że mia- mielibyśmy o wiele większy zasięg. Ja tym samochodem jeżdżę już od pięciu dni, przejechałem tysiąc trzysta kilometrów i zobaczcie, moje średnie zużycie energii wynosi dwadzieścia siedem i dwie dziesiąte kilowatogodziny. Ostatnio testowałem Audi S Q osiem e-tron G T, chyba jakoś tak, i Audi miało ponad trzydzieści kilowatogodzin i to jest taka moja, powiedzmy, jazda daily. Tutaj no, połowa autostrady, połowa po mieście, może większość autostrady. No ale jestem ciekaw, jak dzisiaj przy spokojniejszej jeździe, bo tutaj no, muszę przyznać, że było dosyć dynamicznie. Jestem ciekaw, jak będzie przy spokojniejszej jeździe, więc my już kończymy ładowanie powoli, resetujemy wartość i zobaczymy, czekamy do stu procent się nabije i za chwilę ruszamy. Dobra, liczniki wyzerowane, auto ma sto procent, ruszamy. Trasę tysiąc kilometrów Po nic, a w zasadzie po to, żeby pokazać, jak wyglądają obecnie samochody elektryczne. Do celu, do pierwszej stacji ładowania mam trzysta trzynaście kilometrów i jestem no prawie że do końca na sto procent przekonany, że to się nie uda, że nie ma opcji, żeby ten samochód w takich temperaturach, a właśnie mam dwadzieścia siedem i pół stopnia, żeby był w stanie przejechać trzysta, ponad trzysta kilometrów przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę, bo też założeniem tego testu jest to, że jedziemy no, z prędkościami dopuszczalnymi, czyli jedziemy sobie na początku sto czterdzieści kilometrów na godzinę. I myślę, że to jest nierealne, żeby ten samochód tyle przejechał. Więc to, co zrobimy, to będziemy się ładować na stacji ładowania M O P Woźniki na Greenwayu. I tam będę musiał się pewnie z dziesięć piętnaście minut doładować i zobaczymy, jak nam pójdzie. Dojeżdżam właśnie do Częstochowy i udało mi się przejechać sto dwadzieścia sześć kilometrów, zużywając połowę baterii, co oznacza, że nasz maksymalny zasięg przy prędkości autostradowej to jest około dwieście pięćdziesiąt kilometrów przy trzydziestu dwóch, trzydzieści jeden stopni teraz mamy, przed chwilą było trzydzieści dwa, to jest naprawdę gorąco i zużycie jest tutaj dosyć duże, bo dwadzieścia sześć kilowatogodzin, ale tutaj, e, tak jak mówiłem, duży wpływ na to mają te przeogromne koła plus napęd na cztery. Do celu pozostało sto osiemdziesiąt cztery kilometry. Jest to nierealne, żeby to zrobić. Musiałbym zwolnić do może stu dziesięciu albo stu kilometrów na godzinę, włączyć tryb Eco, a jadę w trybie Comfort i w każdym samochodzie tak naprawdę staram się jechać w trybie Comfort, żeby mieć po prostu te same warunki jazdy cały czas, żeby po prostu było komfortowo i przyjemnie. To, co mi się zawsze w Mercedesach podoba, to jest ten podwójny wskaźnik zasięgu, czyli zasięg realny to jest sto dwadzieścia dziewięć kilometrów przy aktualnym stylu jazdy, taki powiedzmy maksymalny zasięg, jaki jestem w stanie wycisnąć, a drugi zasięg to jest dwieście dziesięć kilometrów przy oszczędnej jeździe, czyli widzicie, że jak, jakbym zwolnił, jakbym włączył tryb Eco, bym zaczął oszczędzać, to teoretycznie bym do tej stacji ładowania dojechał, ale nie byłaby to komfortowa jazda. I tutaj też właśnie muszę dodać, że jakby nie jadę tych testów tak, żeby jechać jak najwolniej, żeby mieć jak najniższe zużycie energii, tylko właśnie tutaj chodzi o to, że jadę normalnie, e, z klimatyzacją, dosyć mocno teraz odpaloną klimatyzacją, no bo mamy mega upał w tym momencie i staram się jechać tak, żeby było mi wygodnie, więc mocno klimatyzacja chodzi, e, mocno, mocno, sto czterdzieści na godzinę jadę. I właśnie o to w tym chodzi, żeby to było takie powiedzmy normalne, a nie bez oszczędzania, tak jak często ludzie mówią, że elektryki jeżdżą za ciężarówkami czy jeżdżą dziewięćdziesiąt na godzinę. Ja tutaj jadę normalnie, po prostu sto czterdzieści. M O P Woźniki. Po przejechaniu stu sześćdziesięciu dziewięciu kilometrów mam trzydzieści pięć procent baterii, a do celu jeszcze sto czterdzieści dwa kilometry. Do celu to znaczy do mojej, no, pierwszej takiej stacji ładowania, gdzie będę się dłużej ładował. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie ma. Jest, nie ma. Sprawdzałem przed chwilą jeszcze Na wysokości Radomska sprawdzałem, czy ta stacja ładowania działa, żeby się czasami tutaj nie nabić na niedziałającą ładowarkę i na szczęście nikogo tutaj nie ma, więc będę miał pełną moc dla siebie. Bardzo podoba mi się dźwignia wyboru kierunku jazdy. Uwielbiam to umiejscowienie, jest bardzo szybkie, nie lubię przycisków, które zazwyczaj tutaj są. To jest naprawdę bardzo wygodne. Myślę, że wystarczy mi tutaj jakieś dziesięć piętnaście minut ładowania, tak żeby tutaj, skoro mam do celu sto czterdzieści dwa, to tak sobie zrobię, żeby mieć tutaj sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt kilometrów zasięgu, żeby mieć taką rezerwę. I w Mercedesie też jest fajne to, że jak sobie wejdziemy z Apple CarPlay i wejdziemy w E Q, to tutaj mamy moc ładowania. I teraz mamy maksymalną moc ładowania sto jeden kilowatów. W każdym Mercedesie lubię to, że tutaj jakby te wszystkie statystyki mamy dokładnie opisane i możemy też anulować proces ładowania, dlatego że czasami zdarza się tak, szczególnie na Ionity, że nie działają wyświetlacze i dzięki temu możemy w razie czego zakończyć ładowanie z ekranu i jest to pomocne często. A poza ekranem możemy też to zrobić przyciskiem, który jest przy porcie ładowania. I tutaj dobrze widać to, o czym mówiłem na początku filmu, bo właściwie teraz już mógłbym jechać, bo mam sto siedemdziesiąt trzy kilometry, czyli tak jak chciałem mniej więcej, ale samochód przy sześćdziesięciu sześciu procentach prawie cały czas ma, znaczy ma cały czas prawie maksymalną moc ładowania, czyli dziewięćdziesiąt osiem kilowatów. Teoretycznie mógłbym jechać dalej i na Ionity ładować się z mocą stu dwóch kilowatów, ale ta różnica, ta różnica jest tak mała, że mogę sobie jeszcze tu śmiało posiedzieć chwilę i poczekam, aż spadnie moc ładowania tak znacząco, na przykład do dziewięćdziesięciu pięciu czy dziewięćdziesięciu. Przy okazji zbadamy, do ilu samochód trzyma. Podejrzewam, że do siedemdziesięciu procent. Dopiero wtedy ruszę dalej. Przy siedemdziesięciu dwóch procentach dopiero mamy dziewięćdziesiąt pięć kilowatów, więc myślę, że na tej trasie właśnie będę głównie kierował się tym, żeby ładować się do siedemdziesięciu, może do siedemdziesięciu pięciu procent, bo wtedy mamy moc cały czas powyżej dziewięćdziesięciu kilowatów mniej więcej. To oznacza, że ta trasa będzie zupełnie inna niż innymi pojazdami, bo innymi samochodami już naprawdę bym tutaj się ładował dosłownie pięć minut, tyle co zakup kawy, a tutaj mogę siedzieć i nie ma znaczenia, czy będę się ładował tutaj, czy na Ionity, więc będę ładował się częściej, będę ładował się do około siedemdziesięciu procent za każdym razem, kiedy moc ładowarki będzie miała powyżej stu kilowatów, a wszystkie ładowarki w zasadzie tak mają. No i yy, to jest ciekawe, bo w trakcie tego testu praktycznie cały czas na każdej ładowarce będę się ładował z mocą około stu kilowatów. To, to też jest ciekawe. No, krzywa ładowania pomimo tej małej baterii jest naprawdę bardzo dobra i to ratuje tą sytuację. Na przykład jest podobny samochód z podobną baterią Kia e-Niro, Kia Niro E V, która ma baterię sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny, ale moc ładowania to siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilowatów. To jest bardzo niska moc ładowania, jeszcze krzywa jest słaba, a tutaj na przykład yy, przy stu kilowatach to jest to trochę lepsze, bo zamiast czterdziestu minut na przykład musimy czekać pół godziny. Już zawsze jakieś parę, może dziesięć minut do przodu. A kończymy ładowanie albo z ekranu, albo tym oto tutaj przyciskiem. Niestety też niefajne jest to, że trzeba to zamykać ręcznie. Jak tego nie zamkniemy, to tego nie zamkniemy, widzicie? Tutaj widzę jakieś zmiany. Czyżby ktoś chciał nam zniszczyć odcinek testowy zawieszenia? Mam nadzieję, że nie. Swoją drogą naprawdę co do tej autostrady wszyscy się z niej śmieją. Ja lubię ten fragment i wielu moich znajomych też go lubi, ze względu na to, że jak przykładowo jedziecie sobie z Warszawy do, do Chorwacji przykładowo i jedziecie tutaj właśnie przez Katowice, Gliwice, to Po kilkuset kilometrach jazdy z Warszawy, potem na przykład przez Radomsko, cały czas tą autostradą piękną, trzypasmową, to jest taka, taka miła odskocznia i to naprawdę budzi. E, więc ja, ja osobiście, pomimo tego, jaka, co się kryje za tą historią tej autostrady i jak to wszystko było zrobione źle, od podstaw, do, dosłownie od podstaw, ile pieniędzy tutaj zostało przejedzonych, by w to już nie wnikam, to no, fajna taka atrakcja, wiecie, takie... Takie, takie jak trochę progi zwalniające, które zwracają uwagę po to, żeby trochę pobudzić. Zmieniłem trochę strategię i postanowiłem, że nie zjadę na Ionity pod Opolem, tylko pojadę dalej na Orlen, to jest Przylesie, Greenway Przylesie, i tutaj dojechałem na dziewiętnastu procentach i zrobiłem to tylko po to, żeby po prostu dłużej się tutaj ładować, czyli zamiast ładować się krócej na Greenwayu, na Ionity i potem ładować się jeszcze chwilę gdzieś we Wrocławiu, to po prostu tutaj się podładuję pewnie z pół godziny i stąd dojadę do Leszna, z Leszna dojadę do Poznania dalej i tak trochę sobie strategię zmieniłem i wolę właśnie tutaj tym samochodem zrobić sobie taką trochę dłuższą przerwę tutaj w tym miejscu, bo tu jest i stacja, a nie gdzieś później we Wrocławiu czegoś szukać, bo we Wrocławiu akurat jest taki problem mały, że no jest słabo z tą infrastrukturą przy, bezpośrednio przy ekspresówce, tylko wszystko jest, no gdzieś trzeba zjechać kawałek i jeszcze teraz jest szesnasta, więc na pewno gdzieś tam kilka minut na staniu w korkach bym stracił. Ostatni raz taki styl jazdy uprawiałem chyba z y, Hondą E N Y jeden i wtedy się tutaj właśnie ładowałem. Ja powiem wam szczerze, że pomimo tego wszystkiego, że tej nagonki, że samochody muszą się ładować jak najszybciej, to ja lubię ładować się dłużej, dlatego że ja pracuję dużo zdalnie, więc dla mnie naprawdę to nie jest problem. Ja wolę mieć taki półgodzinny postój niż takie piętnastominutowe postoje, bo z tymi krótkimi postojami jest tak, oczywiście jak się śpieszycie, to jest fajne, bo możecie szybko się doładować i cisnąć dalej, albo możecie długie odcinki przejechać, ale ja lubię te postoje i po prostu dla mnie naprawdę nawet podróżowanie takim samochodem nie jest jakimś wielkim problemem, bo mam dzisiaj tyle do zrobienia, że i tak mam jakby zaległości w pracy, powiedzmy w firmach, że ja bym mógł tutaj dwie godziny siedzieć i też bym tego nie odczuł, dlatego też do dzisiaj jeżdżę moją Teslą Model S, która ma już degradację prawie dwadzieścia jeden procent i bardzo słabo się ładuje i ma krzywą ładowania taką, że jest pik i potem od razu w dół. I to mi nie przeszkadza, dlatego że po prostu zawsze mam się czym zająć i to jest właśnie kwestia tego, że trzeba dobrać odpowiednio samochód elektryczny pod siebie. Jak już tutaj mówimy o pracy, to chciałbym wam przypomnieć o partnerze i sponsorze tego odcinka, czyli o moich firmach, przede wszystkim ingreen trzysta sześćdziesiąt kropka p l i ubezpiecz moją tesle kropka p l. Możecie w naszej firmie zrobić sobie świetne finansowanie do pojazdów różnych, elektrycznych, nie tylko, oraz możecie wziąć sobie ubezpieczenie. Mamy bardzo korzystną ofertę na ubezpieczenie. Dodatkowo przypominam o e v park kropka shop, gdzie możecie kupić sobie akcesoria do różnych samochodów elektrycznych, zasilacze, jakieś akcesoria i tak dalej, więc zapraszam Was. Wszystko macie w opisie filmu. Ostatnie ładowanie na M O P Woźniki skończyłem z mocą dziewięćdziesięciu chyba trzech kilowatów przy siedemdziesięciu pięciu procentach, a tutaj mam sto jeden kilowatów. sto kilowatów.
Więc widzicie, różnica jest nieduża. I tutaj ma dwadzieścia dwa procent, więc pół godziny bez problemu. Do siedemdziesięciu pięciu procent się ładuje i lecę dalej. Tutaj jeszcze zobaczcie, Mercedes ma taką fajną listwę, taki L E D świetlny. I to też jest charakterystyczne w nowych samochodach elektrycznych, takie to jest jakby futurystyczne i to mi się bardzo podoba. Mercedes, Audi, kilka takich dużych marek ma właśnie coraz więcej takich właśnie pasów świetlnych i to fajnie wygląda w nocy, bo z daleka widać, że to jedzie jakiś nowoczesny albo nowy samochód. Ja to bardzo lubię i tutaj to się tak wszystko ładnie świeci. Dojeżdżam już do stacji ładowania w Lesznie. I tutaj brakuje mi naprawdę niewiele, bo do końca mam, do, do Poznania znaczy się, mam osiemdziesiąt pięć kilometrów, a mam trzydzieści procent, więc dosłownie pięć minut się tutaj podładuję i jadę do Poznania. Teoretycznie mogłem też się tutaj ładować na przykład do siedemdziesięciu procent, bo w Poznaniu będę miał taką samą moc, więc zobaczę jeszcze. Standardowo zawsze jak zjeżdżam na takie ładowarki, które są pojedyncze, w sensie jeżeli w danym mieście, tak jak Leszno, jest na przykład jeden Greenway, to zawsze sprawdzam taką ładowar- ładowarkę odpowiednio wcześniej, żeby się nie nadziać na to, że ktoś tutaj będzie, albo no, na, na to nigdy nie mamy wpływu, bo w każdej chwili może ktoś podjechać, ale żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład nie działa, co już się zdarzało i dlatego warto zawsze sprawdzać, jak jesteście w trasie i macie jakąś taką jedną ładowarkę, m, która jest w danej lokalizacji, to warto zawsze sprawdzić, czy na pewno wszystko działa. To różnie z tym bywa. Ładowanie sześć minut i zapomniałem wam jeszcze dodać, że siedem minut odejmuję od finalnego czasu przejazdu, dlatego że był korek przed, na A cztery przed Wrocławiem, więc standardowo włączyłem stoper i siedem minut odejmiemy, bo no był korek przed po prostu zjazdem na obwodnicę Wrocławia. Ale teraz już powinno być z górki, to akurat była godzina chyba szesnasta, więc było, było dużo natężenia. Ja trochę późno dzisiaj wyjechałem, ale teraz już jest godzina osiemnasta, więc mam nadzieję przede wszystkim, że uda mi się ominąć korek w Poznaniu. No, w Poznaniu budują trzeci pas na obwodnicy, więc mam nadzieję, że uda mi się to ominąć. Dlatego, że też ostatnio jak jechałem, to dużo czasu tam spędziłem. No jestem ciekaw, jak to będzie po wakacjach, bo mamy ostatni tydzień wakacji i za chwilę zacznie się pewnie trochę większy ruch robić, bo wakacje zauważam, że zauważyłem, że jest bardzo małe obłożenie, bardzo rzadko spotykam kogoś na ładowarkach. Ciekawe, czy to się mocno zmieni, jak wszyscy wrócą do normalnego trybu. Jestem już w Poznaniu, trasa już bez problemu przebiegła, nie, nie było też korków na A dwa, cieszę się. Znowu maksymalna moc ładowania sto cztery kilowatogodziny i to jest chyba najwyższa moc ładowania, jaką miałem. Jeszcze jak wejdziemy sobie tutaj w szczegóły, o ile ekran działa, działa, to zobaczcie, mamy napięcie trzysta osiemdziesiąt jeden woltów, bo ta bateria wysokonapięciowa ma napięcie ogólnie czterysta woltowe. Wiecie, że powszechnie występują czterysta, osiemset, Lucid ma też dziewięćset woltów i natężenie dwieście siedemdziesiąt trzy. I to też jest tak, że to napięcie ono wzrasta wraz ze wzrostem naładowania, czyli jak będziemy dochodzić do wyższych wartości, to to napięcie będzie około czterystu, nawet przekroczy czterysta. Wczoraj też byłem na bardzo fajnym evencie Audi, tam też technicy pokazywali ładowanie, bo nowe e-tron ładuje się z mocą trzysta dwadzieścia kilowatów i ma też infrastrukturę o napięciu osiemset woltów i pomimo tego, że jest osiemset, to można by pomyśleć, że ktoś się chwali, że ma osiemset, to ma osiemset, a się okazało, że tam nawet w piku na Ionity pokazywało chyba osiemset dwadzieścia czy osiemset trzydzieści woltów. Także to napięcie, podjeżdżacie na ładowarkę i widzicie, że nie jest duże, to pamiętajcie, że to cały czas się zmienia. A jeszcze teraz wejdźmy sobie do tyłu i zobaczmy, czy w ogóle z tyłu da się siedzieć w miarę jakoś wygodnie. Tutaj akurat fotel jest ustawiony pode mnie. Tutaj mam mój sprzęt. Jak rozłożę sobie podłokietnik, to powiem wam, że tu jest tak na styk. Czyli tutaj mam miejsca tyle, że mam na trzy palce. Jednak jak się tak bardziej wysunę, to już, a tak czasami sobie robię, że się trochę wysuwam, no to już mam problem, bo tutaj już no nie, nie, nie starcza mi miejsca, więc muszę się tak bardziej rozłożyć, więc jeżeli chodzi o miejsce z tyłu, to dla dzieci jest ok, ale dla osoby dorosłej tak nie do końca. W ogóle tutaj czuję, że coś, jakaś płyta tutaj chodzi. Jest taki delikatny tunel, są dwa wejścia U S B typu C, no i na głowę jest bardzo dużo miejsca, bo przez to, że auto ma taki obły kształt, to tutaj jest bardzo komfortowo i zobaczcie, mam tutaj miejsce na pięć, na cztery palce nad głową, więc no jest tutaj komfortowo i myślę, że w jakąś dłuższą podróż dałoby się bez problemu pojechać. No i też mamy tutaj duży bagażnik, a isofixów mamy tutaj dwa. Tutaj po lewej stronie i tutaj po prawej stronie na środku isofixa nie mamy. Obok podjechał E Q E i tutaj z tej perspektywy można też zobaczyć, jak bardzo podobne są te samochody wizualnie. Nawet ten element, ta szyba plus kształt świateł plus w ogóle kształt samochodu. Zobaczcie, jak bardzo one są podobne. Przejdźmy sobie jeszcze do bagażnika. Mam nadzieję, że nie ma tutaj jakiegoś dużego bałaganu. Nie, jest ok. Bagażnik jest całkiem spory. Mamy tutaj zasilacze, mamy tutaj jeszcze bagażnik dodatkowy pod spodem, ale taki malutki. W każdym Mercedesie, który do tej pory miałem, chyba poza E Q B, te wszystkie zasilacze były w tym bagażniku takim dolnym, a tutaj nie ma miejsca, więc no tutaj nic praktycznie się takiego większego nie włoży, więc one muszą być tutaj na górze. A zobaczmy sobie jeszcze, czy mamy tutaj coś z przodu. Tak jak wiecie, w E Q E, w E Q S, w E Q S-u, w E Q S-u, w tych wszystkich modelach nie ma możliwości otwierania klapy przedniej, więc na przykład tutaj w tym miejscu mamy wlew płynu do spryskiwaczy, ale w tych samochodach typu E Q A, E Q B tutaj jest normalnie, zobaczcie, jak w każdym takim, powiedzmy, mniej premium samochodzie elektrycznym. No tutaj jest y, dosyć wszystko mocno zabudowane, więc na bagażnik tutaj raczej szans nie ma, chociaż jakby to tutaj pewnie jakoś pościskać, to by się zmieściło, bo jest tutaj trochę tej przestrzeni, no ale tak to tutaj wygląda.
To, co mi się też tutaj nie za bardzo podoba, to są te gwiazdki Mercedesa. One, tak mam wrażenie, że jak są właśnie takie muszki, to może być problem, że tutaj gdzieś ten brud będzie się dostawał, więc ja za bardzo fanem tego nie jestem. Uważam, że lepsze rozwiązanie jest tak, jak jest tutaj w tym E Q E, czyli to jest, one nie są wypukłe, tylko one są jakby zatopione w całym tym plastiku, a tutaj mamy wypukłe elementy, no gdzie jak po prostu będzie dużo takich owadów, to może być, jak to zaschnie, większy problem z domyciem tego wszystkiego, takie mam wrażenie. Ale poza tym samochód prezentuje się całkiem spoko i widać, że to jest gama Mercedesów elektrycznych. Teraz mam do przejechania dwieście trzydzieści pięć kilometrów, więc muszę się tutaj doładować do, myślę, że osiemdziesięciu pięciu, może dziewięćdziesięciu kilometrów i też prawdopodobnie będę musiał trochę zwolnić, żeby bez problemu dojechać. I myślę, że sobie zrobię tutaj taki limit osiemdziesiąt pięć i zobaczę, jak będzie i ewentualnie przyciągnę do dziewięćdziesięciu. No ale to jest taki najdłuższy odcinek. Ten odcinek generalnie jest takim najbardziej problematycznym, bo problematycznym pod tym kątem, że muszę dużo się naładować, a potem jeszcze duży odcinek przejechać i na tej trasie mam tylko po drodze ładowarkę tak naprawdę w Gnieźnie, gdzie trzeba zjechać, jest sto pięćdziesiąt, która też często jest zajęta, więc y, wolę nie zjeżdżać do Gniezna i nie tracić kilku minut albo kilkunastu minut na dojazd, tylko przejechać tą trasę na jednym ładowaniu. Więc to się wiąże zawsze z tym, że każdym elektrykiem, którym tu jestem, muszę się naładować no całkiem sporo, bo od niskiej wartości muszę wjechać do bardzo wysokiej. Dojeżdżam do ładowarki na sześciu procentach. Najniższy poziom e, naładowania na, na całej mojej trasie. Też najniższy, jaki zalecam, w sensie do pięciu procent zazwyczaj staram się schodzić. W tych nowych samochodach jest lepiej, ale mówiłem to już w niektórych filmach. W ogóle zobaczcie, to jest taki bajer, że jak wyciągniemy rękę, to automatycznie zapala się światło. Wezmę rękę i znowu ją wyciągnę, bo czujnik wykrywa, że tutaj po coś sięgam, więc się zapala światło. To jest całkiem fajne, bo nagrywając, zobaczcie, wystarczy, że przechylę kamerę tu, przesunę i już jestem oświetlony. Ostatnio mówiłem w filmach, że moja Tesla się rozładowała przy pięciu procentach we Włoszech, jak byliśmy, i ja na przykład w mojej Tesli poniżej dziesięciu procent już praktycznie w ogóle nie schodzę, ale tutaj w nowych samochodach jest o wiele lepiej, jest ten bufor trochę, trochę większy, więc y, można sobie ryzykować, ale nie zalecam, bo zawsze może wyjść sytuacja, że przykładowo stacja ładowania nie zadziała, no różne, różne rzeczy mogą się wydarzyć, więc zawsze mówię, poniżej pięciu lepiej nie schodzić. Chociaż mój rekord to jest trzydzieści sześć kilometrów na zerowej baterii, a to było siedem lat temu po zakupie Tesli, to wiem, że w niektórych elektrykach te bufory są duże i da się zrobić duże zasięgi jeszcze na zerowej baterii, ale no jednak nie zalecam tego. Dodatkowo w niektórych samochodach jest też tak, że jak on się rozładuje, to jeszcze mamy trochę, nie pamiętam w której marce, ale nawet jak się rozładuje, to jeszcze po tym mamy możliwość takiego ponownego jakby wzbudzenia, tylko po to, żeby wjechać na lawetę, czyli jakby auto całkowicie się nie rozładowuje, tylko jakby no unieruchamia się, ale jeszcze Trochę tej energii ma po to, żeby, żeby wjechać na przykład na lawetę i nie trzeba było go wciągać, więc to też jest fajne rozwiązanie, że takie bufory też są stosowane. Też ciekawą rzeczą w tym samochodzie jest to, że on cały czas mówi. Pamiętam, jak przyjechałem do domu, jak odebrałem ten samochód prawie tydzień temu i się zdziwiłem, bo to teraz słychać, że on taki dziwny dźwięk wydaje, jakby oddychał. To tak, taki pulsujący dźwięk. I jak on sobie stoi, to po prostu taki dźwięk wydaje i jak się otwiera, jak się zamyka, chyba jak się rozpoczyna ładowanie, o. Teraz też był taki dźwięk i on jakby cały czas wydaje jakiś dźwięk. Muszę zobaczyć w ustawieniach, pewnie da się to wyłączyć, ale to mnie też zdziwiło, bo żaden inny Mercedes, który testowałem do tej pory, nie miał czegoś takiego, że cały czas mówił coś do nas. Właśnie podjeżdżam pod stację ładowania i mamy koniec. dziesięć godzin trzydzieści osiem minut, minus siedem minut, to mamy dziesięć godzin trzydzieści jeden minut. W ogóle zapomniałem wam coś ważnego pokazać na samym początku filmu, właśnie sobie o tym przypomniałem, że tutaj zaszły bardzo duże zmiany i mam nadzieję, że moje filmy po części na to wpłynęły, bo jeszcze do niedawna tutaj było pełno śmieci i były chaszcze takie jak tutaj, a w tym momencie jest wszystko ładnie wykoszone, śmieci są pozbierane, ale tego nie było, jak wyjeżdżałem na przykład chyba rano. Chciałbym to zobaczyć. To było, no ale za chwilę tu będzie znowu syf, ale no ładnie tutaj się zrobiło, aż przyjemniej, więc y, mam nadzieję, że to, że w, w, na wielu filmach powtarzam, że tutaj jest tak obskurnie i brzydko, to w jakiś sposób zadziałało i ktoś, być może Greenway, tutaj zrobił porządek, więc wielki szacunek, bo tylko tu jest wykoszone, a tam dalej nie, więc podejrz- i tutaj tak samo, zobaczcie, wszystko tak wyglądało, a zostało tutaj wykoszone, nie wiem, czy to widać teraz dobrze, bo jest ciemno, ale wszędzie są takie chaszcze, a tutaj ładnie zostało wykoszone, także wielki szacun. No i moi drodzy, mamy już podsumowanie i już wiem, na które miejsce trafi samochód. Uwaga, spośród dwudziestu testowanych samochodów elektrycznych, nie tylko, bo dwa samochody były spalinowe, Maluch i Mercedes Diesel, trafiamy w tym momencie z czasem dziesięć godzin trzydzieści jeden minut na miejsce czternaste. Tuż przed Fiatem sto dwadzieścia sześć P. Fiat sto dwadzieścia sześć P miał dziesięć godzin trzydzieści sześć minut, a my mamy dziesięć trzydzieści jeden, więc jesteśmy lepsi od e, Kii.
Czy możesz to powtórzyć?
Tak, jesteśmy lepsi od Kia E V sześć, między innymi Skywell E T pięć, Volvo E X trzydzieści wyprzedziliśmy, Tesla Model S siedemdziesiąt pięć, ale to, to był błąd w trakcie przejazdu, Hongqi i Honda. Te wszystkie samochody, które teraz wymieniłem, pobiliśmy. Przypominam, że możecie sobie zajrzeć w opisie filmu. I teraz pewnie...
Przepraszam, ale nie mogę ci w tym teraz pomóc.
No bo nie potrzebuję pomocy. E, teraz przejdźmy sobie do podsumowania kosztów, bo pewnie zastanawiacie się, ile ładowań i ile to kosztowało. Zacznę od tego, że temperatura wahała się od dwudziestu do trzydziestu dwóch stopni, więc dosyć ciepło było dzisiaj. Łącznie miałem pięć ładowań, z czego tylko jedno finalnie było na Ionity. Łącznie na ładowaniu spędziłem dwie godziny jedenaście minut, więc jeżeli sobie to porównamy właśnie w tej W tej tabeli też fajne jest to, że możecie sobie porównywać między innymi też czas, czasy ładowania i samochody, które przekroczyły dwie godziny ładowania, nie jest ich dużo. To jest między innymi e, Skywell E T pięć, Volvo E X trzydzieści ładowało się w ogóle bardzo długo, dwie godziny trzydzieści cztery, więc jesteśmy tutaj o wiele lepsi od Volvo E X trzydzieści. E, I co jeszcze? I dwa ostatnie, czyli Hongqi E H S dziewięć i Honda E N Y jeden. E, więc no tutaj ten czas ładowania był naprawdę duży, ta moc ładowania zrobiła swoje. Doładowałem łącznie na ładowarkach dwieście cztery kilowatogodziny, z czego na Greenwayu sto czterdzieści sześć i na Ionity pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin. Łączny koszt przejazdu, ale jakby energia doładowana w trakcie przejazdu to jest czterysta dwadzieścia pięć złotych i pięćdziesiąt groszy i zużycie dwadzieścia cztery przecinek dziewięć kilowatogodziny na sto kilometrów. No i tutaj też sobie możemy porównać czterysta dwadzieścia dziewięć złotych, czy to jest dużo? Na przykład dieslem przejechałem trasę płacąc czterysta szesnaście złotych. Co tam jeszcze było? cztery, powyżej czterystu złotych, na przykład Mercedes E Q S-ów czterysta czterdzieści sześć. Zobaczcie, jak Mercedes E Q S-ów jest wydajny. Na przykład E Q S wy-, y, kosztował dwieście trzydzieści dziewięć, tylko to też wchodzi w grę w to, że na początku startowałem z większą ilością energii w akumulatorze, więc to też nie ma co do końca tak porównywać. Pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście sobie porównać takie koszty, to ro-, robicie tysiąc kilometrów, em, razy zużycie, czyli dwadzieścia cztery, czyli dwieście czterdzieści dziewięć kilowatogodzin zużyłem i to liczycie razy swoją stawkę. Wszystko jest, przypominam, w opisie filmu. Ja Wam bardzo dziękuję. Dzisiaj bardzo dobrze mi się jechało, pomimo tego, że nie było tutaj asystenta i nie ma tutaj asystenta, asystenta pasa ruchu. Tu jest tylko tempomat, w dodatku nie jest on aktywny, więc, y, no, musiałem być bardziej uważny i przede wszystkim całą drogę musiałem trzymać ręce na kierownicy i sam, jak ja to mówię, manualnie musiałem samochodem jechać. Brakowało mi tego tutaj bardzo, bo przez to, że tego tutaj nie ma, jestem trochę bardziej zmęczony niż bym był, mając te, te wszystkie systemy wspomagające, ale i tak mimo wszystko czuję się dobrze, e, pomimo tego, że jest już prawie północ, za cztery minuty będzie północ. Także docencie to, co dla Was robię. To był, e, już, e, kolejny test. Dajcie łapkę w górę, doceniajcie to dając łapkę w górę i subskrybując. Widzicie, już trochę zmęczenie się odzywa. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!